Bardzo wiele osób, które tutaj pracowało, zostawiło tu cząstkę, no mogę powiedzieć nawet swojego prywatnego życia, no domu jako takim, bo praca w organizacji, praca społeczna to nie jest taka praca na etat, gdzie się przychodzi, wychodzi i się zamyka drzwi. To jest praca, z którą człowiek się utożsamia. Stąd właśnie takie związanie z miejscem, oczywiście spotkanie się z osobami, które tutaj pracowały, jakieś wspomnienia. Tak, to oczywiście to nawiązuje tutaj jakieś do sentymentu. Tak się składa, że ja w tej chwili też już skończywszy powiedzmy 60 lat, jestem na emeryturze, czyli jak podkreślali, znajdź sobie zaraz jakieś zajęcie i nie będziesz miał absolutnie żadnego czasu. I tak jest w moim przypadku. Jest to w tej chwili powiedzmy wypełnienie pewnych moich takich myśli, które od lat u mnie tak kiełkowały, ale z uwagi na pracę zawodową inną jakby nie mogłam realizować. W tej chwili ta fascynacja postaciami tarnowskimi, no wspomnianym tu Janem Szczepaniku, wspomnianymi tutaj w ogóle tarnowskimi jakby lokalnymi patriotycznymi rzeczami, pozwala mi jakby tutaj się tak realizować. Jest to zdecydowanie dla mnie w tej chwili no nie praca, bo to no społeczna praca też jest pracą, można powiedzieć.
Ale pasja.
Ale pasja, tak jak powiedziałam, tak, zdecydowanie.
To dla tych wszystkich, którzy nie do końca wiedzą, na czym koncentruje uwagę Naczelna Organizacja Techniczna, gdyby Pani bardzo króciutko mogła zdefiniować.
Naczelna organizacja to jest organizacja dobrowolnego zrzeszania się wszystkich osób różnych branż technicznych i jakby wzajemnego się wspierania, podnoszenia rangi inżynierów, pomoc w razie jakiejś potrzeby. No i oczywiście promowania tych wszystkich dobrych rzeczy, które były, no i patrzenia w przyszłość, czyli patrzenia na młodych, pomaganie młodym, zachęcanie, żeby wybrali tą drogę inżyniera, co nie jest wcale proste, bo w tej chwili raczej na topie, tak powiem, są inne bardzo łatwe zawody, a zawód inżyniera to jest jednak długoletnia praca, nim się uzyska jakieś tam efekty. Więc ta praca nad naszą przyszłością, bo praca nad młodzieżą to jest praca nad przyszłością.
Kim są osoby, które uczestniczą w tym wydarzeniu? Bo rozumiem, że są tutaj i przyjaciele, i sympatycy, i byli, i obecni pracownicy.
Tak, to jest szerokie spektrum, bo oprócz naszych takich no jakby etatowych tu osób, prawda, czyli wszystkich szeroko rozumianych inżynierów, to jest grono naszych zaprzyjaźnionych partnerów, bo ja osobiście odkąd powiedzmy tu przyszłam, to stwierdziłam, no może z racji swoich prywatnych też zainteresowań, że trzeba się otaczać ludźmi wszelkiej profesji. Dlatego Są tu osoby tak jak Akademia nasza Tarnowska, wszyscy biznesmeni z Izby Przemysłowo-Handlowej, Fundacja Szczepanika, szkoły. No powiedziałabym szerokie spektrum osób, przyjaciół, sympatyków. Nie we wszystkich miastach są tego typu organizacje. Przetrwała upadek województwa, przetrwała w formie terenowej jednostki. No i nadal jakby tutaj ja przynajmniej usiłuję nie pozwolić jej utonąć, mogę tak powiedzieć, finansowo, remontowo, no, znaleźć należytą rangę jakby w tym miejscu.
Dzisiejszy dzień to też sposobność do tego, żeby odznaczyć kilka osób.
Tak, tak. No, to są takie no, miłe jakby wyznaczniki tej pracy, no bo to są takie odznaki honorowe, właśnie złote i srebrne odznaki NOT. To jest takie uhonorowanie właśnie tych zasług, które przez lata tutaj powiedzmy ktoś wkładał swoją pasję, swój prywatny czas. Także część osób z naszego grona, ze stowarzyszeń została uhonorowana takimi odznakami.
I ostatnie pytanie, czego można Państwu życzyć z okazji tak pięknego jubileuszu?
No powiedziałabym, że najtrywialniej to bym powiedziała pieniędzy, <laughs> ale to są <laughs> oczywiście takie słowa nie bez kozery, dlatego że wymagania, które tutaj są, są bardzo duże. Ale w zasadzie to, jeżeli dalej byłaby taka przychylność całego środowiska, z którymi się w tej chwili zmierzamy, to myślę, że nie byłoby źle. Ja osobiście mam takie bardzo prywatną rzecz, którą jakbym mogła sobie jako życzenie na przyszłość zrobić, żeby ten pomnik, ta rzeźba Jana Szczepanika, o której tu wspomniałam, a której jeszcze będziemy mówić, ona mogła się zacząć urealniać, bo małymi krokami mamy dokumentację, mamy prototyp, no i myślę, że już tak zmierzamy we właściwym, więc to jest takie marzenie, które bym była najbardziej zadowolona, gdyby ono się spełniło.